Zaszczepiło się ponad 17 milionów 700 tysięcy osób. Profesor Magdalena Marczyńska z Rady Medycznej przy premierze powiedziała, że członkowie Rady zalecają rozważenie wprowadzenia szczepień przeciw
Szczecin wieczorową porą. Witam wszystkich. Nie mówię witam bardzo serdecznie, bo to jest takie pierdolenie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. No kurwa, wymyśliliby coś pierdoleni, coś mądrego. Nie, kurwa, każdy to samo kopiuje. Dobra.
Rady Medycznej szczegółowo
Słuchajcie, bo chciałem dzisiaj wam pokazać trochę Szczecina wieczorową porą.
zaznaczyła profesor.
Fajny tytuł, może go wezmę. I na tym obiektywie środkowym jest bardzo dobra jasność.
Przeciw COVID-19 w pełni zaszczepiło się ponad 17 milionów 700 tysięcy Polaków.
Aha, zielone mam. Teraz to już nie wiadomo, jak tu się jeździ po tym Szczecinie, czy na światła, czy jak, bo to
Wykonano 34 miliony 800 tysięcy wszystkich szczepień. Barbara Góra, Polskie Radio.
pierdolą o szczepionkach znowu w radiu, a mi nie o to chodzi, żeby słuchać o tych kurwa szczepionkach, bo ja mam dosyć już tego pierdolenia o tym covidzie, tak jak wszyscy na pewno. Niektórzy nawet mówią, niech sobie testują na kimś innym. Nie wiem, czy mają rację, czy nie mają. Dobra, główna ulica w Szczecinie, no delikatnie mówiąc rozpierdolona. Stanę sobie tutaj. Czy ja tak mogę? Chyba mogę, no a gdzie mam kurwa stanąć? A, tam jedzie autobus, może on tam chciałby tu stanąć, to mu z tyłu oczywiście jedzie, nie? Bo ja tak właśnie wam nie mówię. Często jak jadę i on chyba sobie stanie, ale pewnie poczeka na tego. Ten mu odjeżdża, patrzcie, wszyscy zadowoleni. Widzicie, o co chodzi współpraca. Ja nie mówię, że ja jeżdżę idealnie, bo dupy daję czasami tak samo. Ale zobaczcie, ten, nie wiem, czy on w ogóle się tu zatrzymuje. Chuj wie. Dobra, jedziemy, jedziemy. No, można powiedzieć, że taka dosyć główna ulica w Szczecinie. Mamy tutaj kaskadę na wprost. Widać zresztą, która się kiedyś paliła. To jest właśnie ciekawe. W którymś tam roku, nie pamiętam w którym, ale słuchajcie, no, ta kaskada tamta nazywała się kombinatem jakimś tam. Kombinatem gastronomicznym. O właśnie, to jest ciekawa nazwa. Kombinat gastronomiczny. No i niestety spaliło się to wszystko w pizdu. Ofiar było bardzo dużo. No nie było to wesoło.
Ale no tak to wiecie, bywa czasami, nie? Alfa 147 po lewej. Kuzyn kiedyś taką wygrał, tylko że to już jest chyba ta druga wersja po lifcie, bo ma takie światła, nie są takie łezki ostre, tylko takie ścięte trochę, nie? Kierunkowskaz, kurwa, przecież nagrywasz. Ludzie cię oglądają. No, parę osób. Bez przesady tam. Jak 20 osób zobaczy, że kierunkowskazu nie włączyłem, to się nic nie stanie. Żółte. Patrzcie, jak pomyślane tu jest. Tu jakoś tak jest, żeby ten autobus się włączył, jest pomyślane. Ale nawet ładnie to wygląda, powiem wam, w tym telefonie. Zobaczymy, co na RMF-ie. Jak tam ludzie w maseczkach w autobusie? Nie no, wyjebane mają, kurwa, to jak? Patrzcie, kto tam nosi maseczkę w tym autobusie? No, ten nie ma, ten nie ma, może z 5 osób w całym autobusie. No jak oni, kurwa, zaraz im zrobią lockdowna, bo przyjdzie następna fala. Nie no, to jest do chuja niepodobne, ale ja nie sądzę, żeby przez maseczkę pewnie, słuchajcie, no jak ktoś plunie, nie? O to może chodzi, że to zostanie. Ale w powietrzu na pewno, kurwa, krąży ten cały syf. Którą ulicę wybrać, proszę państwa? Losujemy? A tutaj nie można? Prawo nie. Nie, no można tutaj byłoby, ale to chuj tam. Nie taka ciekawa to jest ulica. Dobra, wybieramy ulicę Wojska Polskiego, która oczywiście podupadła, jak te wszystkie galerie powstały. Tu kiedyś za czasów chyba jeszcze powojennych w ogóle jeździł tramwaj. No, tak było. Tu jest Kino Pionier po lewej. Na pewno było widać, trochę trzeba sobie cofnąć. Dwa puknięcia w telefon w lewo, w ekran. Ile tu mamy w ogóle? Nie no, już mruga, no to jedziemy zaraz. Kino Pionier, 1907 rok. Ono w ogóle jeszcze żyje, czy już się zawija? To było, nie, chyba padło już. Ta. To było takie kameralne kino. Grali takie filmy. Byłem raz właśnie w tym Pionierze, ktoś mnie tam zaprosił. Ale bardzo fajnie, słuchajcie, takie filmy, nie takie typowe jakieś kurwa, że tam wiecie, super produkcje i tak dalej. Takie naprawdę fajne filmy jakieś, no musiałbym zobaczyć, no już nie pamiętam, ale coś takiego innego, nie? Tu jest plac chyba Odrodzenia. Tak.
Po lewej jest fajna, stara bardzo pizzeria, Piccolo się nazywa. Czekajcie, bo tu ktoś chciałby wyjechać. I w tym Piccolo podają pizzę na grubym i na cienkim cieście. Dobra, no i co, jedziemy? No i koniec Wojska Polskiego tej takiej, jakby to powiedzieć, komercyjnej części. No bo tam już jest taka, wiecie, wille, jakieś firmy, czasami coś tam, coś tam, pogotowie. Po prawej budynek, w głębi budynek telewizji Polskiej Szczecin i on zostaje chyba przerabiany na budynki mieszkalne. Proszę, proszę. Po prawej bar Wspomnienie. Znaczy bar, czy taki dancing, coś takiego, nie? Kurczę, może tędy pojedziemy. Dobra, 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 bo mi się popitoliło. I kiedyś sobie idę po ulicy, idą dwie dziewczyny i tak, takie wiecie, no gdzieś, nie wiem, 25-30 lat, coś takiego, takie dosyć młode. Jedna do drugiej mówi, to co, gdzie idziemy na balety? A jedna mówi, a ta mówi, nie wiem, może do Wspomnienia, a ta druga mówi tak, słuchaj, taka zdesperowana to nie jestem. No proszę, proszę, wyjeżdżaj. Pomyślisz sobie, że chcę wjechać, bo tak się rzadko zdarza, żeby ktoś ustępował. Pewnie kurwa w szoku jest, o, aż podziękował, jest w szoku. Czy ja tu mogę w prawo? Pojedziemy sobie tak na wariata. Nie będzie tu żadnego składu, ładu, nic takiego w ogóle nie będzie. Tylko po prostu będzie jeżdżenie. Może ktoś chciałby zobaczyć sobie Szczecin, wyjechał, nie? Jak ten Szczecin wygląda. Z takich ciekawostek tu jest sklep z bronią, ale tu jest chyba też taki zajebisty, o jakiś, to chyba na tej drugiej. Nie, tu albo tam, nie wiem. Jest coś takiego jak burger, Bros Burger, coś takiego. Dosyć dobre te mają jedzonko. Mój kuzyn czasami tam kupował. Dobra, pojedziemy sobie teraz. Tu już kiedyś jechaliśmy z kolegą Jarkiem, nawet staliśmy w tym miejscu. I tu była jakaś impreza w którymś z tych lokali. Chyba w tym pierwszym. Co to w ogóle jest? Kurwa, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nic się nie świeci. Ta. Dzielnica Cygańska, ulica Cygańska, można powiedzieć. Właśnie, są. Kurwa, był ten. Jak on tam? No ale teraz nagrywam, to nie będę tak wysiadał. A bardzo mili są Cyganie, naprawdę. Wiecie co, oni się tak zmienili z tymi swoimi perfumami, są już bardzo sympatyczni. Ja nawet ich kiedyś mówiłem, wiecie, musicie troszkę inaczej, nie, do tych ludzi. Może akurat mnie posłuchali. Powiem wam, że Ktoś tam wynajął mieszkanie, ja kiedyś doglądałem i cygani mieszkali w tym mieszkaniu. Tak się obawiał, ale wiecie co? Malowali mieszkanie 3 razy. Czyściutko. W tym mieszkaniu było bardzo czyściutko, naprawdę. Czy ja tu w ogóle mogę jechać? Chyba mogę. Już nagrywam to. Telewizja. <laughs> Żartuję. Jedyny był problem ze zużyciem wody, zbyt duże zużycie wody, nie? No ale wiecie, czyści bardzo byli, nie? Kąpali się parę razy dziennie i tak to wygląda. Także bardzo sympatyczni naprawdę ludzie. Może gdzieś tam mają coś tam za tym, nie? Ja nie mówię, nie? Ale tutaj naprawdę i z sąsiadami bardzo dobrze żyli. Sąsiedzi naprawdę zapraszali sąsiadów na kawę. Sąsiedzi ich zapraszali. Kurwa, ludzie, naprawdę nikt nie wierzy w to, co ja teraz mówię, bo ja kurwa sam w to nie wierzę, ale tak było, naprawdę. Z Polakiem zawsze był problem. Ja to ogólnie nie wynajmowałem, tylko tam powiedzmy chodziłem doglądać, tak? Że jak coś się stało, coś tego, no. Czy powiedzmy wziąć kasę, zanieść do banku tam dla kogoś, o, w ten sposób, nie? Także to nie było moje, ale naprawdę bardzo mili ludzie. Tam jest też taka piekarnia na tej ulicy, to jest Rajskiego właściwie, ona dochodzi do Jagiellońskiej i już przy samym końcu, jak dochodzi do tej Jagiellońskiej, powiedzmy jak idąc w kierunku Jagiellońskiej, mamy po lewej stronie zajebistą piekarnię. Taką piekarnię, że jak kurwa powąchacie tą bułkę czy coś, no ja staram się pieczywa już nie jeść, nie, bo to gluteny, chuje muje, ale powiem wam, no kurwa, tak to pachnie, że się w głowie nie mieści, no. To nie są jakieś kurwa zjebane bułki z jakiegoś kurwa marketu, odmrażane, srane, naprawdę zajebiste bułki. No oczywiście można sobie jakieś ciemne pieczywo jeść, nie? Które tam jest pozbawione jakiegoś gówna. No ale wiecie, to jest tak, że wpierdalając takie pieczywo z glutenem, tam co on? To, o, tu jest ta Alfa starsza troszkę, ta pierwszy model, nie? Wpierdalając takie pieczywo z tym glutenem, no to jest trochę lipa, bo oblepia ten gluten jelita, no i jest kibel, nie? Straszny. Może teraz na Krzywoustego pojedziemy. 12 minut nagrania, chyba zrobię może 2 odcinki, bo nie chce mi się tego sklejać, zresztą nie umiem. No właśnie, nie umiem. Ale się nauczę. Kurwa, minuta w plecy. Dobra. Może zrobimy pauzę na chwilę.
Dobra, bo to się długo czeka na tych światłach. Człowiek tyle minut ma w plecy, że to się w głowie nie mieści. Myślałem, że tam pojadę prosto, ale przecież tam postawili jakiś płotek czy barierkę. O, to takie coś jak tu po prawej. Dobra, żółte. I ja teraz myślę, żeby pojechać na ulicę Krzywoustego, nie? To jest też taka ulica dosyć, dosyć znana. A w ogóle nie widać, że ja nagrywam, nie? Bo to sobie ten telefon jest, no ale on jest tak jakby kamera na przykład, tak? Rejestrator. Także jest ok. Ale jak macie takie telefony tam, że są ze 3 kamery z tyłu albo 4, to ta taka zwykła, ona właśnie ma bardzo dobrą jasność, ten obiektyw. Tam jest F, coś tam, coś tam i dopiero tam gdzieś to w tych specyfikacjach wypatrzyłem, bo ja nie używałem nigdy tego zwykłego, tylko ten szeroki, a ten szeroki ma tego F-a większego, ten ma 1,75, ten taki 48 megapikseli obiektyw. No, jakoś tak. Policjanci po lewej. Nie wiem, chyba się patrzą, co ten telefon robił, tak podjeżdżał do przodu trochę. A może nie, ale nie będę się tak patrzył. A może sąsiad? Dobra. <clears throat> Dobra, jedziemy, jedziemy. A co tu się dzieje? Jakieś urodziny? Ale patrzcie, co za pojazd po prawej, jakaś Honda wypasiona. Dobra. Czy ja tutaj mogę się wbić? Mogę. Kurwa, jak ten czas zapierdala. Ale patrzcie, T4 na policji. Policyjna T4. Myślałem, że już nie jeżdżą takie zabytki. A tu ciągle jeżdżą, proszę państwa. No ale panowie, ja też muszę zrobić prawy pas. Właśnie o to chodzi. Nie można jeździć prawym pasem, lewym pasem, bo to jest trochę lipa.
Chociaż to nie jest jakaś kurwa autostrada, to mogłem jechać, to nie ma problemu, nie? No ale wiecie, o co chodzi. Ja na spokojnie sobie jadę, to też tak nie chcę blokować tego lewego pasa. Poza tym nagrywam, może z lewego lepiej widać. U, jak zamruczał. Co to V6 jakaś była? Ten E-klasa stary W210. Tego nie wiem. Może wydech urwał. Okej. Jedziemy dalej. Dużo Anglików polskich przyjechało i mają te swoje samochodziki na tych żółtych blachach. Oczywiście wiem, że Holandia też jest na żółtych, ale kierownica tutaj występuje z prawej strony. Kurwa, no ciągle się tylko stoi w tych korkach, no. Patrzcie, jak podupadła ta Krzywoustego ulica. To jest jakiś dramat. Widzicie, co oni zrobili? Barierki, barierki, jakieś drzewka. Kiedyś tutaj żyło, tu nie było marketów w ogóle, żadnych. To wszystko działało. Przecież tu był słynny Vegas, tak? Vegas? Kurwa, czy Bar Vegas? Chyba Vegas, no. I tutaj koło Rabu się wchodziło w dół. Ale później to tak wszystko padało, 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 wiecie, coś innego powstało i tyle. Natomiast rap, no działa dalej, nie? No bo po dyskotekach wszyscy do rabu zasuwają. Dobrze mówię? Dobrze, tutaj, tak. Słynny tamten Lombard tego Zbyszka i te wszystkie telefony najdroższe, wiecie. Takie, gdzie jeszcze ich nie było w salonach, to u niego tam już były, nie? No ale to kiedyś kosztowało dużo pieniędzy. Plac Kościuszki. Kurwa, też se tak jeżdżę jak oni, jeszcze by mogli nagrywać w sumie. KFC, kiedyś Ryska. Fajnie, bo się człowiekowi się przypominają niektóre z takie rzeczy, jak tak sobie coś pomyśli o niektórych takich sprawach. Okej. Co tu mamy? Dobra, pojedziemy sobie w bohaterów Warszawy, to jest chyba, tak mi się wydaje. Czy ja tu mogę? No chyba muszę nawet. Kurwa, narobili tych pasów. No dobrze, dobrze, ja nie mówię, że źle, nie? Ale wiecie, no trzeba się pilnować trochę. Ale dobrze, jak rowerem, hulajnogą można sobie pojeździć, to jest zajebiście. Kiedyś tak nie było, wiecie. Zapierdalałem, narażając życie swoje między tirami. No. Dobra, jedziemy. Tu pamiętam, CB Radia gdzieś sprzedawali. Takie sklepy były.
Ładnie nagrywa, powiem wam, że naprawdę jasno, a już jest ciemno, a w tym wygląda jak jeszcze by był dzień. Prawie, no już trochę, może tak wiecie, no, kończył się. Trzeba uważać, bo tutaj jest ciasno, ciemno, właściwie ciemno, ciasno. Może ten właśnie mnie zmylił, że ciasno w tym sensie. Kurde, byśmy sobie pojechali na... Ale to pojedziemy zaraz. Spokojniutko. Pokażę wam. Po lewej jest szczecińskie, proszę państwa, szczecińskie, to się nazywa szczecińskie San Francisco. No bo rzeczywiście tam, jak ktoś fajnie zrobi te zdjęcie, no to jest tak jak w San Francisco. Te góry, górki, pagórki, o. I tam u góry też jest fabryka Starka alkoholi, nie? No tutaj chciałem w prawo. Czy tam jest coś ciekawego? Nie ma. Dobra, pojedziemy tu kawałek w prawo. W ulicę 5 lipca chyba. Okej. Dobra. Co to tam tak ktoś ciśnie? Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu pan z telefonem na rowerze, tu dziewczyna. Chyba w telefonie lepiej widać niż tak. Trochę jakoś tam ostatnio oglądałem o tych obiektywach, jasności i w ogóle to ludzkie oko ileś ma tam, obiektywy mają ileś tam i tam ktoś tak ten wyjaśniał to. Dobra, chyba tutaj mogę, co? A co to za ulica jest? To jest chyba Pocztowa, mi się wydaje. Kurde, no szkoda, że ten taksi z was zrezygnował. Fajne, kręcił live'y, pokazywał Szczecin. To nie, kurwa, musiał się z tymi mądralińskimi tam pokłócić, nie? Znaczy, ja wiem, oni z nim się bardziej chyba kłócili, bo to... Dobra, jedziemy, jedziemy. I teraz co tu się dzieje? Z prawego pasa można prosto? Można, dobra. No to jedziemy prosto z prawego pasa. Co ta muzyka nie gra w ogóle? No nie chcę, żeby mi to przyblokowali. Kurwa, 21 już. Ale to dobra, automatycznie mi poleci na drugi, ten będzie część druga. Nie no, jak strzałka, gdzie jest strzałka? Już chciałem jechać, jadę prosto.
Czekajcie, tutaj gdzieś agencja towarzyska, taki koleżka kiedyś przyjechał z zagranicy i poleciał gdzieś właśnie załatwiać swoje tam potrzeby. I tu gdzieś właśnie miał jakąś taką prostytutkę gdzieś tam wyrwał. O, to jest ze San Francisco w ogóle, tak? Tu gdzieś tą prostytutkę taką, no wiadomo, ja nie mówię, że są niepotrzebne, tak? Ale no działał tam, działał, a ona odbierała telefony od klientów, wiecie, podczas akcji. No to jest zajebiste, nie? Bardzo zajebiste. Mówi, że ten jakaś chyba naćpana była trochę albo coś. Miała w ogóle psa. Także wiecie, jakby od razu go skasowała. No bo to wiadomo. Dobra. No i widzicie, przed chwilą byliśmy w centrum, już jesteśmy poza centrum. Szpital MSWiA po prawej stronie, czyli tam kiedyś to był tylko policyjny, milicyjny, policyjny. Natomiast wojskowy jest na Piotra Skargi. I tylko tacy ludzie, powiedzmy rodziny miały tutaj dostęp, nie? A teraz już każdy może się tu leczyć. I nawet jest tutaj nieźle. Dobra. Słynny stadion tu budują. Właśnie nie widziałem nigdy tego, to już się nie zapuszczam teraz tak ostatnio. A jak jadę, to